Zapraszam do kupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki wspierasz mnie i rozwój mojego kanału. No witam. No witam, z tej strony Oskar, witam przy moim Polonezie tysiąc pięćset, czyli Borewiczu. Jestem ponownie dzisiaj tutaj w warsztacie u Andrzeja. Dzisiaj wymiana oleju, podpompuję opony, żeby już na rajd był auto, żeby Polonez już był na rajd gotowy. Wymienię pasek klinowy, no i przywiozłem coś Andrzejowi. Kup koszulkę z Polonezem. Link do sklepu pod filmem. Zaraz zobaczymy, co Andrzej powie. Moto Retro Press. O, o jest Andrzej. Cześć.
Łyżka i badzie. Łyżka i badzie.
Zobacz.
Brudne ręce. Ale mierzyć przy tobie nie będę w życiu.
No to wjeżdżaj pan, tak? Dobra.
Parchem powiedziałem.
Parchem! Patrzę ciebie tutaj nie parchno. <laughs> Dobra. No dobra, no to co ja tutaj mam? Yy, olej Motul dziesięć W czterdzieści. Filtr M A N. No i przy okazji jeszcze ten pasek. Mam nadzieję wymienimy. Ludzie mi pisali, że będzie pasował ten od Caro Plusa. Podobno takie same wymiary, no ale zobaczymy.
Olej do traktora żeś kupił.
Tak?
No i w sumie tak pracuje ten Polonez.
No, nie dziwię się, no.
Będzie pasował.
To się wysuwa, tak? No i teraz mów mi gdzie.
Pod łapę resora, proszę. Mówiłeś, że na YouTubie widziałeś wszystko.
To chyba to będzie raczej to.
Nie wiem, Oskar, jak podłożysz, tak podniesiemy. Jak się złamie, to
No nie wiem, no za, za resor to chyba nie, no chyba za to trzeba, tak?
za łapę, tam z przodu taka łapa jest.
Dobra.
A z przodu?
O.
Z przodu to ja sam nie wiem.
Za. Za.
Oskar, teraz to wisi.
I co, nie, podłoga się nie zarwała.
Szkoda. Liczyłem na trakcję.
To u Mirka się, u Mirka się porwała podłoga.
Nie denerwuj Mirka. No właśnie, gdzie Mirek?
No właśnie nie wiem.
Gdzie twój kolega? Trochę! Ha, ha! Będę. No, jeszcze mu nie ufam.
Boisz się? Nie.
No, każdy by się bał chyba.
Tyle. O kurwa, nawet będzie pasował. Już zapomniałem, jaki to fajny harpagan. Ty to od jakiegoś traktora? Nic. Uuu.
Najpierw płukanie. Tutaj Andrzej mi dał coś innego niż Liqui Moly ostatnim razem do Caroplusa. Dobra, wlewamy cały. I na dziesięć minut trzeba odpalić auto. No tutaj teraz trochę ciężko wsiąść, na wysoko, ale moment, moment, moment.
Nie za wygodnie ci?
W sensie?
Mógłbyś w tym czasie pasek klinowy wymienić.
Tu pasek to zaraz.
W międzyczasie jak silnik pracuje.
No właśnie, no. Dobra, niech chodzi dziesięć minut. Silnik się płucze. Dobra, gasimy maszynę.
Dobra, Oskar, działaj, proszę cię.
Korek jest tutaj, tak?
O.
Trzyma.
No proszę cię, Oskar, to klucz.
Dobra.
Pokrętło.
Dobra. Dzięki.
Zlewarka.
Prosiłbym mnie na glebę, bo będziesz miał do sprzątania. W ostatniej fazie korek odkręcasz już ręką tylko wyłącznie.
No wiem. Nie wiem, czy on głęboko jest.
Uwaga, Oskar wymienia samolej.
Kurwa, no boję się, że będzie gorąco. O kurwa.
Ty, fajna ta spo... A, ale się upierdolił, ale lipa.
<laughs> No właśnie, wiedziałem, że tak będzie.
Ale nie będzie się majsta, sorry.
Dobra, daj. A czemu?
Poczuł.
Ale tam kapnęło, zobacz.
Kurwa, Oskar. Zaraz to sfilmujemy, jak Oskar na szmacie jedzie. Ale chłopie, ale będę miał podłogę wyczyszczoną, Oskar na szmacie jedzie.
Dobra. No i czekamy, aż przestanie kapać. Dobra, kapię jeszcze kropelkami, więc jeszcze chwila i zakręcam. No dobra, to trzeba zakręcić to gówno.
Tak, Oskar, musisz w dziurkę trafić, dobrze?
Czekaj, czekaj, czekaj.
No, no, trafiaj, trafiaj. Człowieku, ty jeszcze tak brudny w życiu nie byłeś.
Dobra, idzie.
Trafił. Dwa, sukces.
Czekaj, to teraz to. Daniel, nie odkręcisz! Już! O! Dobra. Gaś. No dobra, to czas na teraz na filtr MÜLLER.
Po niemiecki filtr chcesz stawiać?
Co mówisz?
Po niemiecki filtr chcesz stawiać do Poloneza?
Podobno w Polsce robiony. A zaraz, zaraz, to ty czymś innym chcesz to odkręcić. Takim sposobem, aha.
Od rowera łańcuch, panie.
A do zakręcania też tym?
Zakręca się ręką.
No ale chwileczkę, no żeby dokręcić, no przecież my specjalnie kupiliśmy ten, ten klucz, ja go zresztą mam w domu. U ciebie też widziałem, że gdzieś leżą.
No i odkręcaj ręką.
No to, to ja wiem, to i pewnie ręką bym to odkręcił, no. Jakby trzeba było, no.
Ty masz to robić, chłopie.
No wiem, no. Ty, ruski jakiś.
Kurwa, człowieku, a skąd ty go?
<laughs> Był, trzymaj.
Pro, proszę mi z tym autem z warsztatu.
Trzymaj. Ty. Ra, ra, radziecki polonez.
Proszę mi z tym autem wyjeżdżać. To prowokacja jest normalnie.
O, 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 o.
Tak będzie ciekło.
Co mam zrobić, kurwa? Dobra, czekaj pan. Gorący.
Jak dziewczyna Oskara. O, panie, ale siup.
I znowu łapy brudne.
Nareszcie. I znowu podłoga brudna.
Dobra, Wy, dobra, wyłącz.
I znowu podłoga brudna.
Dobra, wyłącz i daj mi szmatę, żeby więcej nie nabrudzić. No, przecieranie.
Smarowanie. Wazeliny.
No wiem. I to ma trafić tutaj.
Proszę. Dawaj orzeszki dwa ciśniemy, będziesz śpiewał jak w chórze.
Jednak takim kluczem ja przecież wtedy kupiłem inny, mam ten inny w domu. Taki z trzema szponami, zresztą pokazywałem to już kiedyś na filmie, to wtedy Daniel tym kluczem kręcił, nie? Ale jednak są też takie, zwykłe szczypce. Poznajemy świat razem z Oskarem i Polonezem.
No, teraz Oskar. To, co umiesz najlepiej.
Sprzątam to, co nabrudziłem.
Posikamy na Oskara teraz, uwaga.
Tutaj sikaj mi. O.
Pięknie, pięknie. Ma te ruchy chłopak.
Wszystko chyba, tak?
Bo ja wiem, coś tu brudno strasznie, a tu się namazało wszystkiego.
Tu jeszcze to.
Jeżeli macie coś do sprzątania, polecam. Oskar dobrze to robi.
Pani domu.
Pani <laughs> perfekcyjna, proszę.
Pani, perfekcyjna pani domu.
Różowa pani domu.
Tak, oj, tu, nie, tutaj te dziury. Dobra. Wsio chyba.
Tam wyczytam, bo... O.
Wiem, wiem.
No powiedzmy, no.
Dobra.
Słabo to.
Słabo?
No.
Słabo mówisz? No słabo, słabo sika.
Ci mogę zaraz obsikać, jak chcesz. Akurat po kawie mi się zabrało.
Dobra, chyba wsio. No ale że radziecki filtr to naprawdę nie spodziewałem się. To chyba do jakiejś łady. Ciekawe do jakiej, może ktoś z was wie? To przy okazji też się czegoś nauczymy nowego, że są jakieś filtry pasujące do Poloneza. Prawdopodobnie od Łady, no bo od czego innego? No od Łaza nie sądzę. Od Moskwicza może. Ale też wątpię. A też kto tam wie.
Łada, panie, łada.
Tylko która? dwa jeden zero siedem czy Niwa?
Od tysiąc pięćset, tysiąc pięćset to jest po resztę sobie.
A Niwa? Też ma? Też. O.
Skupienie.
Pienie, bo gorący korek jest.
Jeszcze?
No.
To wlej do niego wody, będzie zimno.
No kurwa, tu się pokaż.
No zobaczymy, czy trafi. Trafi, nie trafi, trafi.
No tak średnio bym powiedział, że trafił.
W tym wieku powinien już trafić. Oskar, ręce ci się trzęsą.
Trzęsł.
Co robiłeś w nocy?
Mało spałem.
<laughs> Się domyślam. <laughs>
No widzisz, jak się ręce trzęsą?
Ludź. To przestań pić, bo to do niczego nie zmierza.
Właśnie chodzi o to, że ja nie piję.
W małych ilościach.
Żadnych. Za to ten Polonez yy, cztery i pół litra wchodzi z tego co pamiętam?
Wlej cztery i zobacz, ile brakuje.
Jeszcze chyba sporowato, bo czuję tak jakby połowa mniej więcej była.
Patrz, że szklanka do filtra pójdzie jeszcze.
Chodź zobaczymy ile jest. Gdzie tu jest dalej? Trzy litry jeszcze jest.
Chodź.
Czy nawet ponad trzy.
Wlej.
To lecie, lejemy dalej. Jeden tutaj pod koniec.
No, już trochę opanował ręce. Chyba setkę walnął w przerwie. Tak a propos, Oskar, to ty jeszcze tu flaszki żadnej nie przywiozłeś.
No.
To, to też ciebie za klient, już ci mówiłem, że ale porozlewał ludzie, no.
Kiedy ty... Cicho, cicho, pod...
Zobaczcie.
Czekaj, ile jest tutaj jeszcze jest?
Ręce się trzęsą.
Pokaż ile tutaj jeszcze jest. Dwa litry ponad, o. Buja się, jeszcze.
Trafi, nie trafi, trafi. E, to jest już lejek stary.
Teraz nie jest, taki, nie jest takie ciężkie.
A było.
Było, no.
Pięć litrów jest ciężkie.
No jest.
Jasne.
Może już, czekaj, o. Zobaczmy. No jeszcze kawałek można.
Do pełna lej panie. Jak ci zabraknie, ci przyniosę beczkę. Postawimy beczkę, napompujemy.
Już?
Dobra, zobacz. No trzeba będzie odsysać.
No, jeszcze... No. Kawałek jeszcze. Dobra, minimalnie ponad, to jeszcze kawałek naleję.
Zobacz na miarce, ile jest, będziesz wiedział.
Dobra, jest trochę więcej niż y, połowa, więc jeszcze odpalimy. Pójdzie do filtra reszta. I jeszcze zaraz sprawdzimy. No to odpalamy.
Gasić? No teraz jest na minimum, więc no trzeba dolać. No i dobra, jest na równi. Czyli na minimum, między minimum a maksimum. No i gites. No dobra, teraz będziemy zmieniać pasek klinowy.
My, tak, my.
Czyli luzujemy śrubę na alternatorze, tak? No dobra, ściągamy ten stary pasek. A ile go ściągnę jedną ręką, ale zaraz zobaczymy. Chyba nie bardzo. Dobra, czekaj. No nie wiem. Chyba nie bardzo. Jest luźny, ale nie ściągnę. O, o, o. Teraz może, czekaj.
No teraz już musisz, on tyle się przesunął.
Poczekaj, poczekaj, zaraz, zaraz będzie. Pół centymetra brakuje. No.
Oskar, nie przesadzaj, zdejmuj. Luźno jak nie wiem co.
Pół, cent- pół centymetra brakuje, no mówię, no. No zobacz. Nie ma tutaj daty pokazanej. Dobra, z ciekawości, tylko chciałem zobaczyć, a Daniel... Daniel, kurwa. Andrzej mi już yy, ściągnął tutaj nowy, dobra, to zakładam. Bo na tym nowym jest data dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, dlatego szukałem tutaj daty, ale jednak daty nie mogę naciągnąć, więc trzeba będzie jeszcze dolną śrubę tutaj odkręcić od alternatora. Dawaj. No dobra, pasek wymieniony.
Tak, moimi rękoma.
Moimi też.
Nie. Oskar robił, ja mam ręce brudne.
No dobra, chciałbym jeszcze napompować opony, ponieważ są trochę takie sflaczałe. No teraz jest...
Nadymać.
Nadymać mówisz, tak? Na razie jeszcze pod...
Oskar będzie dymać opony.
podniesione to nie widać, nie? Ale jak stoi auto, to trochę są, no i ciężko się też kręci. Ktoś tam nawet w komentarzach napisał, że wypadałoby pod, pod, podpompować opony. Dobra.
Uwaga, Oskar będzie ciągnął węża.
Ciągnę.
Ale ciągnie, ale ciągnie.
Chyba starczy.
No, końcówka tam jest.
Aha, to jeszcze końcóweczkę trzeba.
Na czym chciałeś?
O!
I płytkę pobił, i pobił płytkę.
No nie, właśnie, na szczęście nie.
Pójdź do biura, to atrament wypije, nie powiem kogo. No ta, no ta, no, którą częścią?
No. Ja się patrzę.
A to będzie najlepszy film na YouTube.
Przekręcam czy wsadzam?
Nie, wsadzasz. Zasać, Oskar, zasać mocno. No wciśnij w środek, no.
Pierwszy raz to mam w łapach, no.
<laughs> Myślę, że to nie jest pierwsza rzecz, którą masz w łapach.
A, tak o!
O, wsadził, no.
Już? Aha. Dobra, gdzie tu wentyle były? O panie, tutaj jest.
O, niedawno oślep już nic nie widzi.
Oj, nawet nie ma nakrętki.
No, no.
Uuu. Nie wiem, czy to dobrze siedzi, czy kurwa nie.
Przytrzymaj.
I co, naciskam tym, tak?
No. Niedobrze siedzi. Oj, Oskar, Oskar.
Co tu jest kurwa nie tak?
Daj.
Czekaj.
Kurwa, i dalej coś nie tak. Idź pan.
Ale śmierdzi, ale...
Ależ...
<laughs> Gdzie oni to, gdzie oni to pompowali?
Kurwa.
Gdzieś na... na yy, jakimś tym szambem śmierdzi.
Człowieku. Wyjedź ty mi stąd, kurwa. Ja pierdolę, co za samochód. O co tu kaman? No za chuja to się nie dyma.
No i co robimy?
Nie wiem. Nie pytaj mnie o takie rzeczy dziwne. Jak napompować koło w Polonezie?
Widać, że nawet z tym samochodem to nie można podjechać na stację benzynową sobie podpompować, tylko trzeba do warsztatu przyjeżdżać.
Co tu się kurwa dzieje? Ale śmierdzi.
Szambem!
O.
czterdziestoletnie powietrze, Andrzej. <laughs>
Coś ty jadł, kurwa, Oskar.
To co oni jedli? Albo gdzie srali?
Słabo śmieszny był.
czterdziestoletnie powietrze. Ty, no poważnie czterdziestoletnie, no.
Mam taki dowcip, że ja nie wiem, czy ja nadmucham te koło teraz.
No ciekawe, czy do domu wrócę.
Jakoś tam wrócisz na klatę, ale wrócisz. Dobra, spróbujemy. Ale jajco. Za co?
A to jeszcze trzy koła zostały, Andrzej.
Nie, sam będziesz kurwa nic sobie robił.
Co, nie pompuje nic? Nie pompuje.
Ni hu, hu. Więcej schodzi niż pompuje.
Co to jest?
Manometr.
Ale inny jakiś niż ten tutaj? Czym to się różni?
Taki sam. Ile jest? Dwa ile?
Trzy, trzy z kawałkiem, trzy, jeden, trzy, dwa, coś takiego.
To ciekawe, Oskar, co mówisz.
Bo? Bo normalnie dwa powinno być chyba z tego, co wiem, tak?
No.
No to o co tu chodzi?
Na tym jest dwa. Tego można do kosza wyrzucić. No to coraz lepiej jest.
Pokaż. Pokaż, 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 pokaż. No nadal tyle samo, trzy, jeden.
Nie, on tu trzy, no.
Trzy, jeden.
Źle wskazuję. Jest tu ponad dwójka letka. Idziesz to drugie teraz dymać, bo w tamtym mało powietrza było.
W obu było mało.
No bierz węża i dymaj.
Białe to tam wypadło, nie trzeba?
To nic innego.
Nic tego, tak? No, panie. Zassało się. No serio. O, poszło.
Ręką musisz trzymać.
Wiem, ale no, a kto kamerę będzie trzymał? A kto kamerę będzie trzymał?
W zębach.
Nie wiem, czy to pompuje.
Trzymaj to. Wejdź. Bo taki. Jeszcze może wentyle z P R L-u, kurwa, to. Trzymaj. Oskar, musisz bezdętkowo opony stawić.
O ile w ogóle jest podany? Pasjo. piętnasty?
zero jeden.
Dwa tysiące, serio? dwa tysiące pierwszy? To żeś mnie rozjebał. <laughs> Nie, no to, to teraz już mnie żeś rozjebał, Andrzej. Kurwa, dwadzieścia lat te opony mają. Nie, to aż strach jeździć na czymś takim. Trzeba kupić będzie nowe, no. No, a tutaj nakrętki faktycznie nie ma. Akurat z tyłu. A tu nakrętka jest? Też nie ma.
Trzymaj, trzymaj, mocno trzymaj. Dobrze. Ty zdjąłeś kapturek stąd?
Nie było.
Kurwa, nie pompuje.
Patrz, bo odsunie zaraz. No dochodzi do dwóch.
Dobra. Dobra, kolejne drobne naprawy za nami. I tak powolutku do celu. Jadę do domu, a w następnym odcinku będziemy prali fotele. Też tutaj u Andrzeja, tylko to będzie zewnętrzna firma już robiła. To do zobaczenia w następnych filmach na kanale Moto Retro Press. Zapraszam do oglądania, do subowania, dawania łapki do góry. Cześć! Zapraszam do kupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.